Dobrze, także witam Was dzisiaj wszystkich serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o następnej myszce z firmy KRUX, czyli KRUX Beam. Tutaj macie zaprezentowane pudełko. Macie całkowite, oczywiście wiadomo, standardowe pudełeczko, które jest opisane, co znajduje się w tym pudełku, co ta myszka posiada, jakie ma układy, znaczy jaki ma sensor. No i to standardowo, to wcześniej. Teraz tak, w pudełku znajduje się razem z myszką oczywiście sama myszka. Do tego mamy też również instrukcję w języku polskim, w języku angielskim, czyli coś bardzo podobnego do tamtego wcześniejszego. Do tego mamy dwa dodatkowe ślizgi, wiadomo, kabel, który jest sznurowy, plus rzep, który pozwala go nam związać, zawinąć. Myszka wygląda zupełnie inaczej niż tamta, ma mniej podświetlenia, jest troszeczkę większa. Posiada również bardziej taki system mechaniczny, czyli ma na dole dodatkowy przycisk do ustawiania częstotliwości od 125 do 1000. Jak będziemy zmieniać tym przyciskiem, prawda, to przesuwać go po prostu, to myszka nam to będzie komunikować z zmianą koloru. Coś takiego jak zmiana DPI, tylko że częstotliwość to jest. O, także widzicie, to jest już całkowicie mechaniczna myszka, o tym będzie za chwilę dalej. No i oczywiście dwa guziki plus to ja wam ustawię i teraz pokażę dalej, co ona tu potrafi. Czyli to jest model, powiedzmy, tak bardziej troszeczkę rozbudowany względem tamtego, ponieważ ona tutaj już ma wszystko na sobie jak gdyby mechaniczne, czyli to, co wcześniej mieliśmy, czyli jak naciśniemy te dwa guziki, to nam się odpala podświetlenie, prawda? Macie to pisane tutaj w instrukcji, dokładnie krok po kroku. I tutaj uwaga, zmiana częstotliwości próbkowania. W celu zmiany częstotliwości próbkowania przesuń przełącznik 7, a ten właśnie przełącznik 7 znajduje się tam pod spodem. A reszta jest standardowa, czyli po prostu tu zmieniamy sobie tymi dwoma guzikami. O, widzicie? Tak samo jak odświeżanie DPI, też tutaj tym guzikiem górnym, czwartym, można sobie bez problemu go tutaj, prawda, zmienić. To odświeżanie. Odświeżanie jest od 400 do 12 tysięcy. Ja sobie wybiorę zielony. Powiedzmy, moment, muszę znaleźć ten zielony. O, jest, czyli tak. Jeszcze raz. Oczywiście mi się to pokazuje tutaj, także tak samo w programie do tej myszki. Czerwony 400, to jest niebieski 800 i 1200 to jest zielony. No. Także oprogramowanie. Oprogramowanie standardowo tak jak w tamtej myszce, czyli po prostu cały menu, tutaj wszystkie guziki da się przypisać innemu, prawda, zadania. Profile. Do tego mamy jeszcze odświeżanie DPI, to już widzieliście, możecie sobie to sami wyregulować, niektóre możecie powyłączać. Na przykład jak to i zobaczymy, co się wtedy stanie. Na przykład wyłączę czwarte.
Tylko muszę chyba zapisać. To przeklikam to, moment, dajcie mi chwilę. Tak, wskakuje, możecie sobie wybrać na przykład, jeżeli nie chcecie tego, zostawiacie sobie na przykład tylko i wyłącznie trzecie. To zawsze, widzicie, będziecie mieli trzecie. I oczywiście regulacja suwaczkami. O, myszka zresetowana i działa. Tak wygląda ona, o tak, może pokażę. Ona w tym momencie ma takie coś, ona tutaj nie ma tak dużo podświetlenia jak tamten model, tylko ma ten pasek, który widzicie na dole. I to jest całe jego podświetlenie. Dobra. Następna funkcja w programie to też znacie, czyli po prostu odświeżanie. Jak to się mówi. O, teraz będzie szybciej. Jasność trochę mu tu możemy też, no możemy po prostu zmienić co chcemy i ona się w tym momencie tak to działa. Czyli to standardowo tak, tam inna konstrukcja, myszka jest troszeczkę większa, troszeczkę bardziej tak do większej dłoni pasuje. No i jest mniej podświetlenia, to też zależy jak to lubi. Jeżeli ktoś lubi bardzo kolorowe przedmioty, to polecam tamtą myszkę, ona jest na tym samym sensorze, to chyba sensor 3360. Tak, ta waga myszki to jest 80 gram, czułość od 400 do 12 tysięcy, przyciski te same PMW 3360, to są bardzo dobre sensory i próbkowanie od 125 do 1000, interfejs wiadomo USB. No, także tutaj się pobawimy jeszcze tym kolorkami Bread. Nie wiem co to jest, zaraz zobaczymy. Szybkość mu tu zmienimy. A, tak jakby się oddychało. Dobre, fajny efekt. Można sobie oczywiście pobawić się tymi kolorami. Tutaj, jak ktoś chce. Neon. Steady to będzie chyba jeden kolor, tak dokładnie. Na przykład jak ja bym się chciał sobie wybrać, to wybiorę sobie na przykład zielony. Zapisujemy mu to i w tym momencie jest zielony. Zobaczymy też, jaki tu będzie zielony, na przykład jak mu damy taki zielony, to też zatrybi, czy nie bardzo? No, to jest taki bardziej... Dobra, powiedzmy, że zielony. A jak damy taki? Wróci na czerwony. Ona też wiadomo ma ograniczoną liczbę barw, także już bez przesady. Dajmy mu zielony zwykły. Niech sobie ma. Oczywiście standardowo też można wyłączyć to podświetlenie. Po prostu wyłączyć, żeby nie było. I w tym momencie mamy spokojną myszeczkę. Chroma to jest to, co się tutaj chyba przewija, tak? Tak, to jest tutaj idzie nam paseczek, który się w ten oto sposób przewija i tak to działa. Dobra, następną opcją są parametry. Wiadomo, czułość, szybkość, szybkość double clicka i load. Oczywiście makra można przypisywać. Tylko tutaj teraz, jak widzicie, nie ma funkcji częstotliwości. W tamtej myszce było to programowe, czyli po prostu tylko programowo mogliście sobie wybrać ten, jak to się mówi, czułość, tak? To.
Częstotliwość próbkowania. A tu tam mogliście programowo, czyli bez oprogramowania nie możecie, a tutaj myszkę możecie całkowicie ustawić bez żadnego oprogramowania, czyli po prostu macie pod spodem ten oto, kurde, czemu, o, dokładnie tak będzie widać. Tutaj ten dolny guzik, czyli to. Przesuwacie go sobie do góry na dół. Oczywiście barwą też wam zmienia, tu jest wszystko opisane. O, tak. Także myszka jest całkowicie, może działać bez oprogramowania, czyli na jakiejśkolwiek, nie wiem, zawodach, konkursach jest zupełnie samowystarczalna, bo wszystko możecie sobie wyregulować, jak to się mówi, programowo. Na przykład jeżeli przewiduję, jeżeli sobie wyłączymy, moment, obydwie myszki to potrafią, tylko że tamta częstotliwość próbkowania ma niestety i zamkniemy sobie to, to myszka i tak będzie trzymała, widzicie? Będzie utrzymywać, ona po prostu jakby w pamięci. Muszę jeszcze sprawdzić sobie dokładnie, czy jakbym ją odpiął i podpiął, w tym momencie tego nie zrobię, bo musiałem znowu rozgrzewać pół komputera, czy to będzie działać. Prawdopodobnie tak. Dobra, także tak się sprawa ma. Jak te myszki się sprawują? Tamtą używam chwilę. Obydwie są bardzo dobrze wykonane. Materiał jest przyjemny. Taki plastik, widać, że to nie jest typowy plastik taki, jak to się mówi, śmierdzący <laughs> plastik z chiński, tylko naprawdę taki w miarę nawet bardzo dobrej jakości. Ta myszka też ma fajną rzecz, ma inne zmienione kółko. Tam jest inne takie bardziej chropowate, tu jest bardziej obłe też z takim czymś i jest pokryty ten guziczek tutaj jest pokryty gumą. Czyli kółko też jest pokryte gumą, tam jest pokryte gumą i do tego jeszcze takim siateczką, krateczką, nie wiem jak to nazwać, a ten jest bardziej taki śliski. Ale to w niczym przeszkadza. Guzik jest tutaj też pokryty takim jakimś dziwnym, gumowatym czymś i fajne, naprawdę fajne. Te boczne są typowo plastikowe, śliski plastik taki, no taki jak widzicie, nie? No, stój. Dobra. I tak to się sprawa ma z tymi myszkami. Także którą myszkę bym polecił? To wszystko zależy od tego, czy lubicie jedne myszki, czyli po prostu lubicie dużą ilość podświetlenia. Tamta myszka też jest naprawdę bardzo dobra. Sensory, czułości są takie same. Ta myszka ma wszystko mechaniczne, czyli wszystko możecie sobie w niej tutaj, prawda, ustawić, jak to się mówi, przyciskami na niej. Nie potrzebujecie żadnego programowania, nie potrzebujecie do niej nic. Po prostu wszystko według instrukcji, tak jak piszę, macie opisane, większość rzeczy jest ta sama, plus do tego przełącznik częstotliwości próbkowania pod spodem myszki, ten, który Wam już nieraz pokazywałem. Dobra, następną rzeczą, którą chciałem o niej powiedzieć, jest to, że to oprogramowanie, które widzicie tutaj, jest jeszcze w wczesnej fazie, jak gdyby to jest bardzo dobre, ale chodzi też o to, że podoba mi się w tych myszkach to, że nie są za ciężkie. Oczywiście każdy tam było, dawniej pamiętacie myszki, które były na zasadzie tego, że się mówiło, że odważniki się montowały, że ten, prosta konstrukcja. Ale weźcie pod uwagę, używałem wcześniej myszki przez parę ładnych lat, też to był Styl coś tam Special Edition, Gold Edition czy jakiś Edition. Zlazła z niej farba. Te myszki nie są pokryte farbą, one są, jak to się mówi, to jest taki plastik czarny, czyli nie zlezie z nich farba, a z tamtej myszki mi zlazła farba. Wygląda to po prostu paskudnie. Gdzieś bym wam ją pokazał, ale mają zakopaną gdzieś już. Co jeszcze? Czym mniejsza skomplikowalność tych konstrukcji, czyli po prostu chodzi o to, czym te powierzchnie są proste, tak tutaj i tutaj, widzicie? <clears throat> To w tym momencie prościej je czyścić. <laughs> Uwierzcie mi, naprawdę. Jednak z rąk skóra z potem, czy tam naskórek złuszczony, daje, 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 klei i zatyka. Jest tak, po prostu tak jest i tyle. Ale to też wszystko sprawa gustu. Kto jakie lubi, takie ma. Także myszka na tym samym układzie to tamta, z mniejszą ilością podświetlenia, oprogramowanie podobne, programowalne. Do tego myszka posiada bezpośrednio, jak to się mówi, sprzętowe programowanie, nie, źle powiedziałem, sprzętowe przyciski, które służą do wszystkiego, czyli nie musicie mieć tego programowania, żeby coś z nią zrobić, tylko możecie sobie to wszystko zrobić spod guziczków. Tak jak mówiłem już, wszystkie rzeczy są mechaniczne, jak gdyby, włącznie z częstotliwością próbkowania, to jest przycisk pod spodem. Także cóż mogę więcej powiedzieć, no naprawdę, naprawdę polecam te myszki i warto się nad nimi zastanowić. Jako wieloletni, jeszcze raz to powtórzę, użytkownik różnego rodzaju myszek, naprawdę wieloletni użytkownik, czym prostsza konstrukcja, czym mniejsze zakamarki, czym mniej powierzchni zakrzywionych, prościej te myszki utrzymać w czystości i naprawdę o nie zadbać. Dobra, także to będzie chyba tyle na dzisiaj. Pokazałem Wam to, co Dobrze, także zapraszam wam na następne filmy. Zobaczymy sobie jeszcze te skorpioniusy, jak to się nazywa? To sobie zobaczycie dokładnie. <laughs> Muszę zobaczyć jeszcze dokładną nazwę. Mam dwa rodzaje, czyli ten, co wam wcześniej pokazywałem, i jeszcze jeden, także to już będzie ostatnia rzecz, jaka będzie nagrywana względem firmy KRUX, przynajmniej na razie. Oczywiście pod linkami postaram się wstawiać wszystkie dane tego sprzętu. Oczywiście linki do firmy plus linki tam jak znajdę może do X-komu. Zobaczymy. Dobra, kończę, nie marudzę. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia, trzymajcie się i życzę wam miłego dnia.